Siema, tutaj Warlock kropka p l z kanału Playground, a oto nowy, z, nowa seria Zagrajmy w The Elder Scrolls Online, prowadzona tylko przeze mnie, będę sam grał. Dobra, to jest moja postać, trochę pograłem, nie? W Nord, w Daggerfall. Stworzymy nową postać oczywiście. Mam zamiar sobie zrobić ma Mage'a, więc e, myśl, myślę, kurde, Imperialem, bym sobie Imperialem pograł. Hm, Nord. Wszyscy wiedzą, co to za gra, bardzo dużo o niej tutaj jest słychać, ludzie się na nią bulwersują, niektórzy wręcz przeciwnie. Ja należę do tych, co nie. Nie wiem, nie przeszkadza mi to, że jest abonament, szczerze mówiąc. Chyba widać, ork. Eee, no. Chyba będę grał post... Zaraz, kim by tu... Chyba ja będę grał... W... Kurde, muszę pomyśleć, kim by tu zagrać. Jakoś tyle postaci, a nie, nie chcę się... <laughs> To znaczy nie, nie chcę się. Nie wiem, którą grać. Bertonem idę do nich, może Daggerfall, Ebon. Um, albo zrobię sobie High Elfa. Tak. A nie, dość wielki. Dobra, zrobię sobie High Elfa, Mage'a. Tak, High Elfa Mage'a w... Zostaję we frakcji tej, której powinienem. Fajne ku mają elfy. Chyba High Elf, ta. Templar od razu mi się wybrał. Aha, Drag... Dragon Knight. Dragon Knight to jest taki, co zazwyczaj idzie miecz, tarcza. Templar bronie dwuręczne, wiadomo. Sorcerer magia. To jest oczywiste i chyba ja właśnie nie będę grał. Nightblade dwa ostrza, nie. Taki skra... no... Cicho... Ej. Morderca, asasyn, zabójca, nie wiem, jak kto woli. A ja będę grał mage'em. Skoro to jest mag, no to niech nie będzie taki jakiś... O, <laughs> tak pary. Eee, tak, mniej więcej.
Niski, wys wysoki. Kolor skóry może być. No, tutaj body making to jak ma... Czy ma coś mieć na skórze wytatuowanego, czy coś? Chyba to zostawię. Nie widzę. Mm. A, bary. To środkowe. W środku, no. No. To mi pasi. Jeszcze twarz. Nie, taki pomiędzy wszystkimi niech będzie. Głos. Śmieszny głos. Stanie... Nie. F. G. A, głos H. C. Zostaje przy C. Teraz włosy. Dredy. Chyba ben, niech będą te. O. Wiek. <laughs> I dziady. A niech będzie trochę starszy. A, zaraz. Tutaj takie jeszcze dodatki. Eee, popatrz. E, nie. Takie coś nie, nie. Nie oszpecę go aż tak. E, nic się nie odzywam, bo nie wiem, co tu by mówić e, za bardzo. Po prostu postać robię. Na razie robię. Czemu nie zmienił się kolor włosów? Eee, może taki jest. Dobra, co to jest? Najżęsze. Oczy. Walne mu zielone. Albo nie, żółte. Nie, czerwone. Białe, o białe, białe. Białe. No, reszta może być. Create. Um, mogę pominąć tutorial, ale zostanę, bo itemki. Będę zbierał śmieci. Mogę powiedzieć... Ach, mogę go pominąć, bo już raz go przeszedłem na wcześniejszej postaci, ale to bez was, więc no.
Kurde, tylko na jedną postać dostałem te takie dodatkowe rzeczy. Hm. Trochę głupie, ale...
How do you feel? Can you move?
Dobrze się czuję, mogę chodzić. O, zrespił się! A nie. Motylki. Nie wiem, dobra, nie wiem, co to jest.
Slowly now. You've been through an ordeal. Take a few moments to collect yourself.
Okej.
Like you, I am a prisoner in this place, yet so much more. I am the past and the future, both. I am despair and hope. The tapestry we weave is a complex one. You cannot hope to see its pattern in its entirety. Not yet. You must rescue me, and I, in turn, must rescue you. You must escape from this cell, take up arms, and protect yourself. Then find Lyris Titanborn.
Okay. Jak chcecie sobie tłumaczcie, bo i mi się nie chce. Od razu mówię.
You there! We are escaping.
Tłumaczenia chyba nie ma.
Let me open your door. That's it!
Eee, jak widzicie, to był The Prophet.
Quickly! You must escape before the guards return!
Prophet, nie wiem, jak to się czyta. Eee, taki człowiek, który nam cały czas po będzie pomagał.
Quickly, follow Urdacine.
O, słyszycie? To on. Moje cele jak. O kurde, gdzie jestem?
There are weapons in the forge beyond these cells. Arm yourself.
Muszę biec do... po broń. Nie wiem, czy grać z pierwszej osoby, czy z trzeciej, powiedzcie, jak jest lepiej. Patrzcie, jakbyśmy tak skończyli, żebyśmy teraz nie uciekli. Jak oni dokładnie. Gram na największych, na najwyższych opcjach graficznych.
Something to defend yourself.
Bo czemu nie? Ice Stuff.
We are like prisoners to arm.
Bierz to. Sworda mogę wziąć też. A coś z beczce? Pork nic. Eee, czasami się opłaca rozglądać, bo fajne temy mogą leżeć, nie? Eee, uzbroimy teraz. To się, tutaj różni się te stafy wieloma rzeczami od poprzednich wersji, bo od poprzednich te, części Tesa, bo tam się te stafy kończyły, a tu żeby się kończyły, to magowie by nie mieli broni. A tak to cały czas mogę używać tego skilla. Na, nawet on mi many nie zabiera, bo to jest ze staffa.
An enemy approaches.
I dobrze jest w tej grze, że mogę być magiem z ciężkim E Q. Mogę być nawet magiem z łukiem i chyba tak będę. Ty, ty, ty. A, jakiś lag.
O lol.
Do not slay the vestige.
Ciężko się... Cie, mag ma ciężkie życie.
With the passage of time, any indecision becomes decision.
Nie mam czegoś innego? Nie mam. Ten staw jest słaby, bo trzeba czekać, aż się naładuje, żeby strzelić coś. <sighs> Może mam jakiegoś skilla? Kurde, nie.
Another enemy blocks the path ahead. Dispatch it quickly.
Dark Magic, Magic będę szedł w ciemno. A, łucznik! A nie, to nie trzeba czekać. Tylko mogę. Myślałem, że to trzeba czekać, aż się naładuje.
Are you all right?
Jaki fail.
I heard fighting.
Zaraz. Aha, fajne.
You've got more meat on your bones than most.
Fajne, fajne.
A fellow prisoner. What? The Prophet.
Kurde, sorki.
He spoke to you? What did he say?
Odruchowo. To sobie zatrzymacie, jak będziecie chcieli przetłumaczyć, przeczytać.
That sounds like the Prophet, all right. He's a prisoner here too. It was very dangerous for him to speak to you, even for a moment. You must think you could break him out, of course.
Albo będziecie... Ojejku, będziecie sobie zatrzymać, jeśli chcecie przeczytać.
Believe me, I can use all the help I can get. These tunnels will eventually take us to the tower. I'm sure you do. And he's a strange one, no doubt about it. You're obviously not in Tamriel anymore. I don't know. Once we rescue the Prophet, he'll...
Goodbye, nie chcę mi się gadać z tobą. No nic ciekawego nie mówię, a poza tym i tak pewnie połowa z was niech się nie będzie chciała tłumaczyć, a połowa i będzie chciała zależy. Dobra, lecimy. Fajny staw, fajny. Myślałem, że jest gorszy. Mój fail. Byłem w becie.
We made it.
Ojejku, czysta. Ojej, jaki knypek. <laughs> Okej. Wow.
Come. The Sentinels are at the magical constructs created by Molag. I've no idea. Brute force?
Dobra, lecimy. Co my tu mamy? Musimy iść tam, ale nie jestem głupi, więc się rozejrzę trochę jeszcze po świecie. A masz, zgiń. Zgiń, przepadnij, maro nieczysta. O, skrzynka! W tych skrzyniach jest najlepsze są itemy. E, wal się, moje. Chciałbym scyganić chcieć. Wow. Jakieś lagi mam. Bigo! Jo, to coś. Jeszcze wybucha. Dobra, na górę, na górę, na górę. A ja chyba właśnie będę nosił łuk. Bo jest e, według mnie lepszy. Ostatnio to grałem mag, średnie Q i łuk. W becie to znaczy tak grałem. Pum.
Oko. Trzeba je zniszczyć. Ale mam moc. Nie, skrzynka obrobiona.
Quickly! While he's blinded, we must get to the Prophet's cell.
Do propeta. Czy jak on tam?
The god of brutality knows of your escape. Hurry!
Później będę grał takim łucznikiem. Łatwiej mi będzie na murach, ale w sumie i tak i tak walczę z odległości, czy staffem, czy tym. Trafiłem? Nawet nie wiedziałem. Hmm. W sumie nigdy tak tutaj się nie rozglądałem. A tu może coś być ciekawego. Nie, nic tu nie ma. A da się tędy zejść? Tak, da się zejść, ale nie wiem. O, o. Akurat. Ja chyba właśnie będę szedł w medium armory. Albo zostaję ze staffem, a co mi tam. A jak ze staffem, to z pierwszej osoby gram. Bo na przykład z mieczem mi się gra lepiej z trzeciej osoby. Bo wszystko widzę dookoła siebie. Zgiń, przepadnij. Eee... Okej. Widać, że początkujący gracz. A, coś tu ciekawego mamy. Maczuga. Gauntlety, rękawice, czyli... Uuu. Uła, fajne. E, założę. To jest ty... O, patrzcie. No co mnie gryziesz? Wcześniej tak nie patrzyłem, czy da się wszystko podnosić. No chodź tu. Chodź tu, bo tu coś leży. Guardy. Sy. Spodnie nowe. Ciekawe. Ciekawe, co jeszcze tu znajdziemy u tych ludzi. Też widzę spodnie nowe. A, gryzie mnie. A nie drapie. Zginęła. O, hełm.
Medium. Ja, ja z medium będę chodził. O! Jeszcze tylko zbroi mi brakuje. Rozglądamy się i na pewno znajdziemy coś. Coś. Great Swordy. Great Swordy. Eee. Szkoda, że poprzednio nie ogarnąłem, że takie rzeczy tu leżą. A! Bije mnie. O! Fajnie, coś dropło. Jakiś armor. Uuu, wow. Takiego to ja nie miałem nawet wcześniej, takiego fuksa. Nagrywam to mam większego farta i znowu ten o. Chyba sobie kupię upgrade'a do imperialnej, do edycji impre, imperialnej za sto złotych, ale w sumie... W sumie zobaczy się, ale chyba raczej tak. Napiszcie, czy chcecie, czy nie. To mi da pierścienie Mary i coś tam więcej. Nie wiem, nie pamiętam już dokładnie. Nawet się tak jakoś e, nie starałem zapamiętać, co to mi da. E, no. O, skrzynka, widzicie? I po co się śpieszyć? A szkoda, że nie dla mnie. <laughs> Żadnego staffa jeszcze nie lotłem. Przynajmniej armory mam. A! Wow, to wybuchnie. I giń. Kurde! I zginie. Co ja dostałem? Flint Great Sworda chyba. Iron Great Sworda. A. E, innej, e, no. Produ... Wy, e, wytwórni, chciałem powiedzieć. Innego wykonania, na przykład Nordowie tworzą inne bronie niż elfy i takie tam, nie. A Jezu. Myślę, że jak skończę to, to będzie akurat y, dość długi filmik, bo już tutaj chodzę długo. O, skrzynka. Great Swordów pełno mam. O, maczuga, sprzeda się wszystko, nie? Gauntlet. Jakie to mi dropły? Irony. Których nie noszę, bo to ciężkie, a ja będę chodzić średnie. Ojejku, coś. E, średnie armory.
Co tu jeszcze leży? Medium, medium, dwadzieścia sześć to mi daje equip. czternaście equip. Chcę średniego armora, no. Kobieta była. Była. O, chleb. Plecak. Dagger. Przyda się. Do mordowania pleców. O. Idealnie. Już mam całe medium E Q. Equipment. Dobra, mogę już uciekać. Chociaż myślę, że zna- będę znajdował jeszcze identyczne. Dobra, gdzie my tu teraz mamy iść? Sprawdzić, czy to jest chyba otwarte. Chyba na sto procent tak. Kurde, żeby gdzieś staw leżał, no. Aha, jasne.
The door's warded.
Zamknięte.
We'll never get in this way.
Wiem. A się ubiłem. Wow, co, co jest? To jest w tesie fajne, że to kurde wszystko można zgarnąć, zabrać i sobie pójść. W tym tesie jest tylko takie, no, ułatwienie, że cię nie ganiają, jak coś ukradniesz, a w poprzednich częściach były kradzieże.
Damn it! Destroying the Sentinel must have... Cadwell is the oldest of the Soul Shriven. Cadwell sees things as he wishes them to be.
Jak chcecie sobie poczytać, to sobie zatrzymacie. Ja to już nie będę przedłużał tym, bo <laughs> i tak długo chodzę, biegam, zbieram itemki, bo mi szkoda wszystkiego, nie? O, co to? E, nic. O, no widzicie. Hełm? Ten lepszy. Chociaż wygląda tak samo. Wiem, aby było szybciej, żeby ich nie było. O, skrzynia. No i Great Sword znowu. Ci ludzie tutaj nawet jakoś sobie żyją. A to łuk. Ejku, ja patrzyłem, co to.
One fine day in the middle of the night.
Nie muszę zagadać?
Hello, what's this? Out for a stroll? Sir Cadwell, yes, indeed, a pleasure. And fair... Oh dear, oh dear, well that is inconvenient. Rather cautiously, I expect. Watch your step. Follow the river. You'll find the door to the under... Best of luck. Do check in. Well, there's not much to tell, is there? It's, oh, quite a lot.
Dobra, nie chcesz mi się długo gadać. Chyba że chcecie, żebym takie rozmowy wprowadził do końca wszystko, wszystko wypytał. Jak ktoś chce, to mogę, nie?
Piszcie po prostu. A zmęczony dzisiaj jestem. Trochę jestem zmęczony, ale już spać nie mogę. Schowamy kostur i idziemy przed siebie. Z medium armorem, chociaż powinienem chodzić z lekkim. Tak wiem, łamię zasady. Ale co to jest? <laughs> Każdy tak robi. U, kamper. I zaraz po nim będzie. Wyrwał. Nie, nie będę do tych skrzynek zaglądał. Tutaj też się trochę porozglądam. Ale mnie zaraz dziabnie. A, wiedziałem. A mi się tylko w kółko tu nie kręcił. O, jest skrzyneczka. Iron Dagger, ojej, ja nic tu nie dropi. Co jest? Powietrze mnie zaatakowało, nie no nie mogę. Dobrze mnie nie zabiło. Gra niby dopracowana, takie błędy dziwne są. <laughs> Ona zginie ze mną, jak będzie za mną łazić tak. Lol, ślepota. Można być takim ślepym, żeby nie zobaczyć czegoś. Skrzynki w szczególności. Dobra, w sumie już mam armory, dobre. O, udało mi się. Naprawdę dobre armory mam. To chyba już nie będę aż tak bardzo zbierał, tylko tak jak przy okazji coś znajdę. Wow! Myślałem, że to gracz. Gold. Jej gold. E, biegiem. I tu z tyłu jest też taka skrzynka. No. I na górę. Do celi Propeta. Czy jak mu tam?
The Prophet's cage should be just ahead. Quickly now, we haven't much time.
Ale tu przeszukiwania. Nie mam zamiaru nawet tego szukać wszystkiego. Oto jest nasz ziomuś, który cały czas nam pomaga.
All right.
Łe.
The good news is we made it here and I probably should have meant. Believe me, I wish there was, but there are magical locking devices on either side of the cage.
Dobra. Teraz muszę jej pomóc uwolnić go. Jestem elfem, jestem żółty. Chyba, że żółty. Dobra.
Nie wiem, nie lubię robić.
I give myself that the prophet might be free!
O! Spadaj! Zabiję ją, zanim to zrobi. Tak, żeby tak można było. To nie to jest piątka. Co to? LOL. Patrzcie. LOL. Ja chcę strzelić w tamto. LOL. Nie da się w to strzelić.
Thank the divines you are safe. I wish that were possible. But I promise you, that is the name I have given you. That is what I've come to be called. The anchors are Daedric machines of the dark.
No. Ja już znam te teksty, więc mi się nie chce ich znowu czytać. Gigantyczna konstrukcja cela. A da się to? Nie. Urny się da. Ale w urnach nic nie ma ciekawego, tylko takie do wytwarzania alchemii czy coś. Nic ciekawego w skrócie. Szczerze mówiąc, chyba to jest taka najmroczniejsza scena w tesie, jako na razie, do jakiej na razie doszedłem. Hmm. Patrzmy, co tu mamy. Raczej nic ciekawego, tak. Takie, a, o, chcą mnie zamrozić łajzy. Jeden chce mnie zamrozić, a drugi chce mnie e, podpalić. A, zamroził mnie. A, ten jest trudniejszy, bo ma barierę. Ale jest słabszy. Co tu? Podejdę do tego, cicho, ciekawe co się stanie.
I am the face of pain. The souls of the damned are my weapons. You will know eons of suffering.
Gryź pocisk.
I will protect you.
Kurde, on to respi. Jego nogi są zrobione z żeber ludzi. W ogóle to jest taki slepieniec kości. Co jest? A, ciężko się gra z, to, z tymi broniami.
Ciężkie jest życie maga. Chyba że ma wsparcie wojownika. I wykańczamy go. Jednak nie! O, jednak. O, Great Sword. O jest.
The Dark Anchor's portal is high above us. I will prepare a spell to lift us to it. But first, a shard of ethereal magicka that carries the shard of Aetherius, fall upon us now and anoint us with your blessing. There, quickly, collect the sky shard.
Trochę sprzedam itemów. Sky Shardy opłaca się zbierać, bo to daje trzy Sky Shardy i jeden skill point.
Great Akatosh, dragon god of time, your children are lost in the fog between worlds. They cry out for mercy. Hear my voice, Akatosh. I require your strength. Let the way be opened. Let these wandering souls return home. Let the will of Molag Bal be denied. Hurry! We must go now!
Tu Tamriel. O, pff, myślałem, że skoczy. A jak nie. Auridion. Okej. No, no i jak się wczyta, to kończę, kurde. Bo już nie mam siły nagrywać. Tyle. Następ, następ, jutro coś znowu chyba nagram. Zależy, czy będzie się chciało, czy nie, czy będę miał czas, czy nie. Do usłyszenia, do zobaczenia. Mam nadzieję, że się filmik podobał. I to na tyle.